O kurwa, jak zwiało. O.
<laughs> Ale zwiało. Coś mi to przypomina. To stare akcje.
Świetnie! O kur...
Kurwa, to jest normalne siadło!
<laughs>
A wupa!
Od mida jakoś wszedł.
A wupa, o kurde.
O, ale flash!
No kto to rzuca?
Tak.
Kurwa!
Chyba na... Od mida plecy jeden. Ja pierdolę, jaki molo.
Kurwa Biblia.
Na biblioteczce też był.
O nie, oni wiedzą, że tu wejdziemy.
Ja wiem, to już dojeżdżę do końca.
Rotował na A.
Skromne.
Trumny.
O kurwa.
O kurde.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Flashować ci? Na tym idzie?
To jest...
No, flashuj, ale powiem ci kiedy.
Bardzo dobrze.
Teraz.
Już.
Co się cię za darmo?
O kurde, więcej.
No pewnie.
Asysta.
Ta arma to jest uczciwa cena za taki czas.
Ale ten flash to już...
Nie no, tamto problem z netem ostatnio.
Ej, wbiegł! O.
Ale to nie był mój flash.
Jeszcze jeden.
Nie wiem, o co chodzi.
Pomocy!
Dostawca coś odpierdala, czy router już nie przetwarza.
Jeszcze jeden. Dobra. <laughs>
Kurwa, ja nawet oponenta nie widziałem, pierdolę.
O, pszym czokiem to jeszcze.
Nawet nie wiem, gdzie był. Bo nawet na mapie nie pokazało typa.
Gdzie są?
No, tak mnie oczywiście za łupą przecież, bo kurwa to inaczej.
No co jak on nie widział, a ja go nie widzę?
No to ja miałem to samo. Ten się zabił. <laughs> Skoczył z balkonu. <laughs> Zobaczył, co się dzieje. Stwierdził, pierdolę.
Tak no a.
No a.
Pierdzielisz. Nie! 46 biblioteka. Jeszcze jeden był Biblia.
Ty w ogóle oplułeś tego gościa, on jeszcze cię zgubił.
Za 46, ale info.
Co, ale ugrał, ty.
Nieraz sprawdzę, czy to szynka jeszcze istnieje.
Chłop jest na sajdzie jeden.
Mam pakę.
Dobra.
Nie, dobra, dobrze, że mi wzięliście, bo mało mamy.
No nie ma, jest druga.
Nie!
Aj! No chciałem. A to Łukaszek, dobra.
Kurwa, przecież z wami się... <clears throat> Chuj, no.
Wyjebali tam.
99, 50, 88, kurwa, 0 kill jestem.
Nie.
Nie wiem.
Wyszedł, wyszedł na banana.
Noobs, noobs team. Kurwa, gościu, co zamyka tabelę, wzywa team od noobów. No.
On
Jeszcze ma...
Kurwa.
jest lepszy, bo.
Czemu techniczna przerwa jest?
No ma 3...
No bo wywaliło gościa u nas.
Bo ma 3000 godzin tylko.
O.
Golda, kurwa, nie umie wyjść, jebany chuj.
<laughs>
Gdzieś ty to splantował, ty?
Tu na prawo.
No
Ja pierdolę,
Nie, co jest?
kurde, czemu tak w rogu?
myślałem, że to tu.
Ja pierdolę, ten zielony, on nie jest spokojny, on kurwa, pa, co on wypisuje, on jest debilem.
Ja go kurwa tak czepię cały mecz.
Można, że to jest jakiś ruski gracz.
On cały mecz jest spocony i pisze takie rzeczy.
Dobra, nie dajcie mu nic, nie dajcie, nie dajcie, nie dajcie mu nic.
A nie, Polak, Węgier, dwa bratanki.
Ja mu dam kurwa kulę w łeb.
Nie no.
<laughs> Nie mogę, no spełniał wróżną bani pół godziny bana. Jakbyśmy wygrali.
Mi się po prostu lewy przycisk myszy zaciął na respie, tak? I ja akurat przypadkiem celowałem w jego głowę na początku rundy.
Flashuję? Prawo! W sensie lewo.
Ale banie dostałem.
<laughs> Tupta.
Ja mam smoke, flash jakiegoś, ale...
Macie smoka na CT?
O kurde.
Palę? Smoka rzuć.
Teraz to już zrobiliście taki syf, że tu już trzeba wchodzić. Nice. W sajdzie jeszcze jeden, tak mi się wydaje.
To jest kurwa ten.
Ej,
A nie ma.
Nie, dobra, najgorsza pozycja w historii, kurwa.
banana patrzcie, banana patrzcie.
O chuj.
CT, CT, CT.
Dobra, CT?
Co to?
Ja mogę sflashować.
To dawaj.
O kurwa, flesze dostałem.
Poszedł flash?
Ja ruiny tak patrzę, jak przeszedł.
Dobra, cofnę. Ej, ruiny mogą być.
Ruiny, ruiny, ruiny.
Tupnął, tupnął, tupnął.
Ja to patrzę ruiny.
Dobra. Jak będziesz strzelał, to mów.
Ej, czas, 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 czas.
Ej, czemu nikt nie podkłada?
Ej, a czemu paki nie ma?
Czemu nie ma bomby splantowanej, kurwa?
No bo strzelają!
CT, CT, pod drzewko, drzewko, drzewko.
Nie ma jak podłożyć.
Ja pierdolę!
Kurwa, mam najgorszą pozycję świata.
CT.
CT i pod kontenerem. I CT. Nie pikuj, dobra, <laughs> nice.
Ja w szoku byłem, co się dzieje.
Dobra, ej!
Ale porobił, ty.
Nie, no ja mam zero killi, ty.
Dobra, ale...
Plantuję.
A, faktycznie, faktycznie ja mam bombę. Czemu ja mam bombę zawsze?
O, nie wiem, czy jest to... Ruiny.
Ruiny, ruiny.
Kurde. Nie pokazuję, za ile go biłem, nie powiem.
Masz 25 sekund.
No będzie czekał.
Cholera. Kurwensy. No, jak pakę wyciągam, to wtedy pikuję, nie?
Ale timing. Plecy.
Jak chce, to niech przyjdzie.
Ale pozycja z dupy.
<laughs> Wiem.
O!
Nice!
Nice!
Nie wiem, wybrać nie mogłeś.
Finał i ma. Ja pierdolę, ja nic nie robię w tym meczu.
Nie spodziewał się właśnie takiej pozycji. Uff, czemu znowu mam
Dobra.
O, chyba też był w szoku.
bombę?
Ciemnia.
Kurwa, ciemnia, zero ma.
Nice!
Nice.
Ale zeszło.
A, nie miał zero jednak, ale...
Kurwa, z granata dostał. Jeszcze z tego miałbym go nie zabić.
Zero ma chłop, dostał tam nejda pod kostki jeszcze.
<laughs> Zero ma. Ech, jakie drewno.
Patrzy na deskę.
Jest! Aha!
Gdzie? Gdzie?
CT.
Tu? Nie.
Dwa flesze masz.
O!
Dobra, jak to nie weszło, nie?
Nie. O, jak to kurwa nie weszło?
Jak to kurwa nie weszło?
Proszę analizę na YouTube zrobić.
No jak to, nie no, ale to jest akurat...
Mi się wydaje, że trochę w lewo było.
Jak z sianem.
Zależy.
Lecimy po 10. level.
Ja idę z tobą.
No po chuju to zrobiłem, ja pierdolę.
Zaraz turnieje po 40K tych pointsów z Faceitu będzie taka fortuna będzie
O.
No.
Nie wiem.
wypłacana. Tragedia chodząca jest ze mną.
Ty, rotujemy?
Nie, jeden mid, mid.
Ja pierdzielę, ja do prawej
O kurde, dobra, ja.
Unlucky.
wybiegłem.
Jak ruiny.
Ruiny jeszcze? Aj.
Kurwa, obity, wychodzi ci, wychodzi, wychodzi.
Ty.
Widział, nie plantował. W sensie no.
Defuzuję. Nie.
Nie, nie defuzował.
No to kurwa, na chuj to mówisz?
No bo, ale ty czemu mówisz?
Nie defuzował, on tam stał.
No właśnie.
No.
Czemu ty mówisz plantował? Jak...
O, bo.
Kto to był? 63 w 3 dostał, kurwa! Jebany ciała.
Dobra, my też nie gramy eko.
O, unlucky, unlucky.
Nie wiem.
Ja chciałem poprawić, że nie plantuję, tylko defuzuję i powiedziałem defuzuję.
Patrzę! Patrzę.
<laughs>
Nie.
<laughs> Tak wyszło.